Show your beatbox.
Witam Państwa ze studia w Centrum Kultury w Jędrzejowie. Moim dzisiejszym gościem jest Jakub Żmijowski. Jego pseudonim artystyczny to Zgas. Witam, witam Cię.
Siema, witam wszystkich.
Artystyczny. No można powiedzieć, że jakiś artysta, piosenkarz? No nie, nic mi na ten temat nie wiadomo. To może gra na jakimś instrumencie? No właśnie, gra, ale na gardle. Jak to jest właśnie z tobą? Czym? Bo wiesz, o co mi chodzi. Teraz weszła taka fajna kultura muzyczna beatbox. Większość osób nie potrafi jeszcze dobrze tego sprecyzować słowa, czym tak naprawdę jest beatbox. Słuchaj, Kuba, może czegoś na internecie nie doczytałem. Masz jakiś talent muzyczny?
Nic mi o tym nie wiadomo. Jak się spotykam z muzykami, to mnie uświadamiają, że nie mam kompletnie żadnego muzycznego talentu. Ciężko to powiedzieć jakby w jednym, w dwóch zdaniach nawet, czym jest beatbox, ale w skrócie chodzi o po prostu naśladowanie wszelakich dźwięków, które słyszymy z otoczenia i próbowanie naśladowania tego ustami, tak? Czyli, ale samo słowo beatbox, czyli tak naprawdę human beatbox, wzięło się stąd, że po prostu w Stanach po prostu 20 lat temu, 30, ktoś, Doug E. Fresh wyszedł na scenę i zrobił i wszyscy zrobili no i zaczęli oczywiście bić brawa i tak dalej.
Musimy jakąś osobę twoją scharakteryzować, dlatego no chyba tak najprostsze pytanie. Powiedz mi, Kuba, jak się zaczęła twoja przygoda z beatboxem?
Wiesz co, można powiedzieć, że to nie jest przygoda, tylko po prostu to jest w zasadzie moje życie, także...
Od którego roku styknąłeś się?
Wiesz co, to było bardzo najprościej i jakby najkrócej mówiąc. No nie było kiedyś internetu i Facebooków, niestety ławką nie był Facebook, więc po prostu spotykaliśmy się w średniej szkole po prostu z chłopakami na osiedlu, na naszym przystanku, na Piastowie trzecim, na naszym przystanku, z którego odjeżdżali górnicy do pracy dwa razy dziennie, a poza tym przystanek stał wolny. I my taki w miarę obszerny ten przystanek i lato, nie lato, wiosna, jesień, zima. Siedzieliśmy, obserwowaliśmy sobie autka, kupowaliśmy sobie jakieś po prostu piwka i jakieś inne takie umilacze czasu i po prostu siedzieliśmy i rapowaliśmy wszyscy. Ja też tam rapowałem wtedy w tamtym czasie. I jakby no i mieliśmy, mój przyjaciel Dogi przynosił zawsze, często ze sobą boomboxa i rapowaliśmy do różnych instrumentalnych podkładów, tak? Żeby ćwiczyć jakby rap. Ale zdarzało się tak, że nie przynosił tego boomboxa, bo albo miał to gdzieś, albo zapominał, albo po prostu nie mieliśmy kasy na baterię i woleliśmy kasę na baterię wydać na przykład na alkohol. No więc jakby naturalnym koleją rzeczy po prostu ja coś tam zacząłem Zacząłem po prostu sobie robić najprostsze rytmy, po prostu, żeby chłopaki mieli do czego po prostu freestylować.
Panować najprostsze rytmy.
W pewnym momencie stwierdziłem, że jednak ten rap to jakoś się nie czuję w tym najlepiej. Znaczy nie mam jakby do tego aż tak mocno ciśnienia i predyspozycji. I któregoś pewnego dzionka po prostu jak cisnąłem ten beatbox razem z nimi, to któryś z nich właśnie powiedział, chyba wtedy Awos powiedział, że o kurde, chłopaku, przecież ty lepiej robisz niż ci kolesie, co wychodzą na sceny, kurczę, i o których gdzieś tam coś słychać.
Może spróbujesz, dobrze ci to wychodzi.
I mi w tym momencie zaskoczyło, jak tak po raz pierwszy zaskoczyło. Wróciłem wtedy, pamiętam, tego dnia do chaty i miałem kasetę Biz Markiego, gdzie robił a one, two, a one, two, a one, two, a one, two, a I want to introduce myself. I on to wtedy zrobił i jakby wróciłem, bo pamiętałem, że on coś takiego zrobił, wróciłem do tego nagrania i mówię, to jest to, that's it. Ja chcę coś takiego umieć se samemu zrobić, nie?
Czy ćwiczysz od rana do wieczora, czy...
Ciężko powiedzieć, na początku to na maksa dużo ćwiczyłem, po 8, po 9 godzin dziennie. Teraz mam, jak mi...
Czyli jednak beatbox cię zainspirował wtedy?
Tak, na tym jakby początkowym etapie.
Tak.
I do tej pory jak mam czas, siadam sobie na wsi w studio i po prostu włączam, odpalam mikrofon i ćwiczę non stop ile wlezie, no ale wiadomo, no życie dorosłe to czasami tego czasu bywa trochę mniej. Ale jakby jak chodzi o patenty i o jakby jakieś motywy, wiesz co, to bywa zupełnie różnie. Ostatnio na przykład zacząłem trenować na maksa ten dźwięk,
Skąd czerpiesz nowe inspiracje?
no nie wiem, już z życia, tak o, po prostu idę przez las na przykład i robię sobie i myślę sobie w pewnym momencie, kurde, ej, to spróbuję coś z tym dźwiękiem więcej, na przykład robię i po prostu sobie łażę przez las i sobie jakby trenuję na przykład ten dźwięk i dopóki ja sobie będę myślał, że jest kiepski ten dźwięk, to do tej pory, wiesz, będę go trenował.
Z życia. Idziesz
Jak już stwierdzę, że na przykład jest już w miarę okej, że jakoś to brzmi z mikrofonem sobie w domu na przykład nagram, stwierdzę, że jakoś to fajnie brzmi, to już wtedy go na przykład zostawiam na chwilę, nie? I zaczynam coś innego trenować. I to jest takie składanie jakby puzli elementów i później te elementy łączą się w jakąś całość, nie?
w jedność. Powiedz mi, Kuba, kto jest twoim idolem, jeśli chodzi o beatbox?
Mam tak, że na przykład u różnych ludzi lubię różne rzeczy. Na przykład mam tak, że u młodych chłopaków czasami lubię jakieś techniki, dźwięki. U starszych beatboxerów, u tych wyjadaczy na przykład lubię czasami sam groove w ogóle w to, jak oni wchodzą w rytm, jak tworzą rytm na przykład z całą publiką i z ludźmi, jak ich rytm wewnętrzny po prostu powoduje, wiesz, to, że wszyscy się po prostu bawią, wiesz. Także w zależności od tego jakby, no naprawdę po prostu mam to jest, typu słucham na przykład beatboxera, wiesz, czy widzę kogoś i mówię, o fajny dźwięk, albo o fajna technika, albo o fajne coś tam, nie?
No słuchaj, Kuba, chcę ci zadać takie pytanie. Rozwij mi ten skrót i co to jest za turniej? WBW.
To jest Wielka Bitwa Warszawska, to są ogólne, oficjalne Mistrzostwa Polski jakby w beatboxie, które organizuje Tik Tak.
No właśnie. No właśnie.
I w 2005 roku, jako taki normalny laik, postanowiłeś sobie wystartować. O dziwo, zostałeś mistrzem Polski. W 2006 roku powtórzyłeś ten wyczyn. Powiedz mi, jak się czuje w tej chwili dwukrotny mistrz Polski?
Po raz pierwszy wystartowałem tak jak były pierwsze WBW, czyli 2004, wtedy jak osiągnąłem chyba trzecie miejsce. Ale to jest nieistotne. Jakby, wiesz co, no dla mnie najważniejsze jest jakby sama istota beatboxu, bo konkursy konkursami, ale tak naprawdę chodzi o to, czy ktoś chce być muzykiem i coś robić, czy nie. Ale jakby, no ciężko powiedzieć, wiesz co, to już było w tej chwili tyle, parę dobrych lat temu, także naprawdę ciężko mi jest wracać do takich momentów. Wiem, że to na pewno jest dla każdego beatboxera, który startuje w zawodach, na przykład takich jak Mistrzostwo Polskie, to jest maksymalny stres. I po prostu, i to pamiętam, że to po prostu był pierwszego czy drugiego razu to był po prostu maksymalny stres, nie?
Słuchaj, Kuba, my tutaj dużo mówimy o beatboxie i rodzaju męskim, a jak jest z kobietami? Duża jest różnica między mężczyznami a kobietami, jeśli chodzi o beatbox?
No są kobietki. Wiesz co, na świecie jest parę ciekawych kobietek, ale jeżeli chodzi o Polskę, to jest dużo, dużo młodych dziewczyn. We Wrocławiu jest Malwin, która siedzi teraz w Japonii. Jest Julia Squeak, która cały czas coś tam robi, która cały czas jeździ.
Słyszałem. Pozdrawiamy Julię.
Tak, pozdrawiam w ogóle wszystkich beatboxerów, którzy oglądają i słuchają.
Oczywiście.
I co? I no ogólnie bardzo ten dziewczyny jak najbardziej, tylko że oczywiście jak chodzi o ilość, jest ich zdeficytowo oczywiście znacznie mniej, ale jak czasami jeżdżę z warsztatami, to zdarza się, że przychodzą jedna, dwie dziewczyny na warsztaty i są bardzo zainteresowane i czasami mają jakiś poziom, nie?
No właśnie, słyszałem, że prowadzisz w Polsce warsztaty, w każdym chyba mieście, w każdym punkcie Polski. Powiedz mi, czy jest duże zainteresowanie młodzieży beatboxem?
Różnie jest naprawdę, naprawdę jest różnie.
Różnie jest.
Naprawdę jest różnie. Czasami na warsztaty przychodzą dwie, trzy osoby i też się dobrze bawimy, a czasami przychodzi, wiesz, 20-30 osób, czasami zdarza się przy festiwalach większych, że jest na przykład 50-100 osób, także naprawdę jest różnie, ciężko powiedzieć, nie?
Powiedz mi, a co porabiasz, gdy masz wolną chwilę? Nie wiem, chodzisz do teatru, do kina, na spacer, czy może z sąsiadką grasz w szachy?
Wiesz co, często jak jestem na przykład we Wrocku, to często bierzemy jakieś czasoumilacze i z Lukiem na przykład łazimy sobie do teatru czy do kina na jakieś filmy ciekawe, albo ogarniam się z dziewczyną, albo... Znaczy wiesz co, w zasadzie jakby większość czasu tak czy siak spędzam po prostu, bo jakby mogę śmiało powiedzieć, że za chwilę, za niedługo, prawdopodobnie za miesiąc, za półtora ukaże się moja pierwsza płyta solowa, właśnie cała na Human Beatbox na zasadzie mikrofon człowiek. No i a w międzyczasie już jakby mogę też zdradzić, że pracuję już nad kolejną płytą, więc jakby mam mnóstwo pracy, nie? Jo.
Drodzy Państwo, moim gościem dzisiaj w studiu Centrum Kultury był Jakub Żmijowski z zgas. Pozdrawiamy Cię i dziękuję Ci za wywiad.
Pozdrawiam wszystkich. Dzięki.
Show your beatbox.